Zbliżają się święta. My chyba pomyliliśmy te święta, bo, bo to nie są te, w których rozdaje się prezenty. A my tak już jedziemy od Katowic, od Legii i dzisiaj no kolejny, kolejny raz gramy bardzo dobrą pierwszą połowę i nie potrafimy zamknąć meczu, a, a mogliśmy to zrobić. Mogliśmy to zrobić. Natomiast grając przeciwko takiej drużynie jak Zagłębie, trzeba być przygotowanym na to, że stałe fragmenty gry to bardzo mocna strona zespołu. Wystarczy tylko zobaczyć na zawodników, jaki mają wzrost i, i tak się stało. Wykorzystali sytuację. Później, później rzut karny i, i przegrywamy spotkanie, którego no nie powinniśmy po prostu przegrać. Wiedzieliśmy, czym nas mogą zaskoczyć właśnie tymi stałymi fragmentami gry. I jeśli dostaną trochę więcej przestrzeni, tak jak to miało miejsce dwa razy w pierwszej połowie, długie wybicia piłki, no Zagłębie ma szybkość z przodu. Było wiadomo, że jeśli pozwolimy im na to, żeby wykorzystali tą przestrzeń za wysoką linią obrony naszego zespołu, to to, to zrobią i będą próbowali to robić. Ale tak czy inaczej, no to, no to my nie potrafimy zamknąć meczu po raz kolejny i, i przegrywamy. Dziękuję.
Dziękuję bardzo za wypowiedź i zapraszam Państwa do zadawania pytań. Proszę się przedstawić na początku.
Dobry wieczór, panie trenerze. Karol Bugajski, Przegląd Sportowy. Pamiętam tę konferencję dwa tygodnie temu w Katowicach. Używał pan dokładnie tych samych słów. Przegrywacie mecz, którego nie macie prawa nawet zremisować. Kolejny raz ta sytuacja się powtarza, a pewnie wy tym bardziej się dzisiaj na to uczulaliście, żeby być uważnym. Ma pan jakiś wniosek na gorąco, dlaczego ten scenariusz meczu jest po raz kolejny dokładnie taki sam?
Ale to wraca, byśmy musieli wracać cały czas do, do sytuacji, które stwarzamy, a ich nie wykorzystujemy. No, no to jest nasz problem, bo niektóre z nich może nie były takie stuprocentowe, bo to była kwestia precyzji dogrania. Natomiast no, i ta Isma, Ismaela sam na sam wcale nawet nie musiał strzelać, bo mógł jeszcze podać do pustej bramki praktycznie Dominikowi Sarapaci, bo, bo on też tam, też tam był.
Ja mówię, ja mówię w takich sytuacjach, że, że, że to jest no, czasami brak jakości po prostu, nie? Masz sytuację, nie potrafisz jej wykorzystać, wiesz, że musisz stworzyć sobie ich zdecydowanie więcej, żeby tak się stało. Natomiast no, no, nie jesteśmy znowu aż tacy mocni, żeby tych sytuacji wypracować sobie nie wiadomo, nie wiadomo ile. W tym tkwi nasz problem. Natomiast no, uważam, że tak czy inaczej nie mamy zamiaru zmieniać naszego stylu gry. Ja uważam, że grając w ten sposób zawodnicy się rozwijają, drużyna się rozwija. Ktoś mi powie, nie ma wyniku. Tak, tak, na tą chwilę w tych ostatnich trzech meczach nie ma wyniku, bo, bo przegraliśmy wszystkie trzy. Natomiast no, my nie będziemy grali, przynajmniej ze mną, jakiejś bezpośredniej piłki, bo, no bo grając w ten sposób uważam, że to jest chleb na dziś i głód na jutro. To, to, to nie jest rozwój, to nie jest rozwój.
Pomimo <clears throat> porażki pewnie może być pan zadowolony z postawy Sarapaty, szczególnie w pierwszej połowie. W pierwszej połowie ten chłopak wyglądał naprawdę jak stary ligowy wyjadacz. Co pan mu powiedział przed tym meczem, bo, bo naprawdę był świetnie usposobiony.
Nie, nie, nic konkretnego. On gra cały czas. To nie jest tak, że dzisiaj akurat dostał swoją szansę. Ale zgadzam się, bo ja też w ten sposób widziałem Dominika w pierwszej połowie. On był najlepszym zawodnikiem na boisku dla, dla mnie i, i to nas, to nas na pewno musi cieszyć i jakieś pozytywy z tego wszystkiego też musimy, musimy wyciągać.
To jeszcze o Furukawę zapytam. Pewnie już pana trochę męczyły te pytania o, o jego nieskuteczność, o brak liczb. On się dzisiaj przełamał. Też pan widział po nim, że gdzieś to przełamanie mimo wszystko jest coraz bliżej, że on w dobrym kierunku idzie?
Szczerze, <laughs> szczerze mówiąc nie wiem, bo, bo, no bo Furu taki jest. Może w następnym meczu będzie miał trzy i nie strzeli żadnej. Yy, yy, ja mu życzę tego, żeby, żeby tak było, żeby szedł w tym kierunku, żeby strzelał więcej bramek. Natomiast patrząc na piłkarza, no z reguły ktoś ma, on, on jest młodym zawodnikiem, ale jeśli popatrzysz na danego zawodnika, no to jest to pomocnik albo napastnik. Mówisz, cztery sezony temu ile bramek? Tyle. Trzy sezony temu tyle. Jest, z reguły jest tam jakaś powtarzalność, nie? Furu no stara się znaleźć tą powtarzalność z jednego sezonu na drugi. Na, na dzień dzisiejszy to wykończenie akcji jest raz lepsze, raz gorsze. Tak to, tak to widzę, tak to wygląda. Oczywiście jemu nie można odebrać chęci i tego, że chce bardzo nam pomóc, ale, ale nie zawsze tak się dzieje.
Krzysztof Śledziński, Czwarta Trybuna Podcast. Panie trenerze, chciałem jeszcze wrócić do tych trzech kolejnych meczów, gdzie, gdzie nie wykorzystujemy tę sytuację. Kilka konferencji temu zapytałem pana, czy nie uważa pan, że jest gdzieś jakiś też problem mentalny. Pan wtedy kategorycznie zaprzeczył, ale tu nie chodzi o tylko o tą samą stwarzanie sytuacji, czy ich niewykorzystywanie, tylko że my też nie widać, żebyśmy później potrafili odpowiednio w, zareagować po tym, kiedy, kiedy no dostajemy te, te bramki przeciwko nam. I czy, czy tutaj jednak dalej pan uważa, że nie ma gdzieś, gdzieś problemów w, w takim odwróceniu meczu, bo tak naprawdę tylko raz nam się to udało pięć kolejek temu chyba przeciwko Lechii Gdańsk.
Ale ja widzę reakcję. Dzisiaj też widziałem reakcję po, po bramce. Tak samo widziałem reakcję po, po czy pójście po zwycięstwo w meczu z G K S-em Katowice. Ale tam nas pokarali w doliczonym czasie gry. Tutaj dostaliśmy bramkę z karnego, sędzia też patrzy na tego karnego w zwolnionym tempie, nie wiadomo ile czasu, jak, jak oni sami nam mówią, nie patrzcie w zwolnionym tempie, bo to wypacza y, sytuację, nie? Y, no, no nie, są detale, w, w, gdzie dzisiaj też no, wszyscy byliśmy bardziej pod prądem niż zwykle, bo, no bo idzie, idzie rzut rożny, rzut rożny, ale idzie po, po wrzucie z autu, gdzie sędzia jest dwa metry od tego. Jest dla nas rzut z, z autu. Ja dostaję żółtą kartkę, bo protestuję popchnięcie Patryka, który wybija na, yy, zamiast dokładnie, bo łatwa piłka była, no ale wystarczy, że cię delikatnie popchnie, yy, nie trafiasz w piłkę czysto, jest out. Z, yy, z tego, z tego autu idzie rzut karny. Yy, Detale, później mamy jeden strzał, rzut rożny, nie, nie ma. Wszyscy widzą, sędzia, sędzia nie widzi, a już ta, którą, którą Wdowia chce wybić, a, a piłka odbija się i dostaje w głowę i oni tego nie widzą, to mówisz, no nie, o co chodzi, bo co jest coś nie, no, no tak ewidentnego, no i, i też nie. Nie, tu nie mam, y, za dużo tego było, to nie, nie chodzi o to, że szukam jakiegoś wytłumaczenia, ale, ale, ale to są rzeczy, które, które oni powinni mieć pod kontrolą, tak samo jak my staramy się mieć pod kontrolą naszą drużynę, naszą, naszą, naszą grę.
Reakcję ja widzę po, po strzelonej, po straconych bramkach, czy wtedy, kiedy musimy odrabiać. Natomiast w tych sytuacjach, kiedy chcemy rzeczywiście odrobić straty, za łatwo odkrywamy się, że, że przeciwnik też ma swoje sytuacje, gdzie, gdzie mogą zamknąć mecz. I dzisiaj y, Zagłębie też miało takie sytuacje, gdzie myśmy szli do przodu, za bardzo otwierając się.
Mam pytanie, Kryspin znowu wystąpił na, na pozycji prawego obrońcy. Wcześniej te zmiany, czy tam stawianie tam Kryspina trochę nam zamykały tą stronę, jeśli chodzi o atak. Dzisiaj w pierwszej połowie bardzo, bardzo aktywny. Czy pan trener dawał mu jakoś odpowiednio też dodatkowe wskazówki? I kontynuacja pytania, czemu akurat Kryspin, jeśli mamy w składzie jeszcze innych e, nominalnych prawych obrońców albo zawodników, którzy tam grali cały czas?
No, nominalny Dominik nie jest, grał, grał, ale nie jest. Dominik grał na tej pozycji też, bo mieliśmy w pewnym momencie deficyt, jeśli chodzi o, o minuty młodzieżowca. Grał Dominik, grał drugi Dominik Sarapata po to, żebyśmy te minuty nadrobili, a i on wie, ja wiem, że, że to nie jest jego pozycja. Nie mamy już problemu z tym, z tymi minutami, więc szukałem też miejsca dla Josemy, bo on grał wcześniej, był podstawowym zawodnikiem, na treningach się prezentuje naprawdę bardzo dobrze i to też wpłynęło na to, że chcieliśmy zrobić, zrobić taką zmianę, ale też wiemy, że Kryspin nie jest prawym obrońcą. Z drugiej, z drugiej strony no, grywał tam też Paweł, Paweł Olkowski. No, no wybór padł na, na Kryspina.
Ostatnie pytanie o zmiany, bo tutaj można też już w mediach społecznościowych przeczytać, też się zastanawiałem, zmiany w osiemdziesiątej drugiej i dziewięćdziesiątej minucie.
Mhm.
No czy jednak teraz już też może troszkę na chłodno, nie uważa pan, że to trochę za późno w momencie, kiedy no walczyliśmy, jak zakładam, o trzy punkty?
Tak. Kwestia interpretacji. Dla kogoś może być za późno. Dla nas wiedzieliśmy, że będzie, ile było, dziewięć minut chyba doliczonych. Nie? No nie, kwestia interpretacji. Daj szansę nowemu zawodnikowi, który być może na tej świeżości takiej coś zrobi. Nie, nie, no nie. Czasami robisz je, nieraz robiłem trzy zmiany w przerwie, no bo uważałem, że, że tak trzeba zrobić. W innym przypadku odbywa się to w połowie drugiej połowy, w tym przypadku też były zmiany na końcu. Nie, no nie, nie, nie widzę tam jakiegoś większego problemu czy, czy sytuacji, która by się powtarzała na przykład.
Dobry wieczór, panie trenerze. Hugo Brown, trzysta sześćdziesiąt pięć dni o piłce.
Dobry wieczór.
Ja chciałbym zapytać o zmiany pod kątem personalnym. Dlaczego na boisku pojawił się Sinan Bakisz, a nie Aleksander Buksa? Czy jest to spowodowane po prostu dyspozycją tego napastnika na treningach, czy jakąś charakterystyką, którą on może zagwarantować, chociażby tutaj stawiając na pojedynki powietrzne może w tej końcówce spotkania?
To jest decyzja nasza. My obserwujemy zawodnika na, na treningach i w danym momencie uważamy, że jest groźniejszy w tym momencie na przykład Bakis, a nie Olek Buksa. Z drugiej strony, gdyby grał Olek Buksa albo wszedłby Olek Buksa, równie dobrze mógłbyś zapytać, no przychodzi napastnik z zagranicy, nie dostaje szans, dlaczego? No, podobne pytanie, kwestia też interpretacji. W innym przypadku może być odwrotnie, ale ktoś też może zapytać, dlaczego tych szans nie dostaje Bakis na przykład. Ani jeden, ani drugi. To jest po prostu taka normalna rywalizacja. Wchodzisz, dostajesz dzisiaj dwadzieścia minut, nie zrobiłeś nic. Dajesz szansę drugiemu napastnikowi, a czasami masz ich więcej i w ten sposób ktoś miał jedną sytuację, ktoś strzelił bramkę, ktoś miał asystę. W ten sposób wywalczasz sobie więcej szans, więcej minut. No, no w ten sposób to, to funkcjonuje. Do tego gdzieś czasami zagrać jakiś sparring albo, albo na treningach obserwujesz, mówisz, ten jest w dobrej dyspozycji, tak jak to miało miejsce z Josemą. Dlatego szukaliśmy dla niego też miejsca, bo chcemy wykorzystać dobry moment zawodnika. Nie?
Dobry wieczór. Przede wszystkim jesteśmy szczęśliwi, bo te trzy punkty, które wywalczyliśmy, przydadzą nam się, chociaż wiemy, że to jeszcze dużo nam brakuje, ale wielki szacunek dla piłkarzy, bo może od początku mecz rozpoczęliśmy nieźle. Mieliśmy trzy strzały, ale niestety żadnego nie zamieniliśmy nawet na strzał w światło bramki i, i później gra nasza nie wyglądała dobrze, biegaliśmy za piłką i, i, i to Górnik miał swoje sytuacje i taką bramkę strzelił też po strzale z dystansu. My nie trafiliśmy, oni trafili wspaniałym strzałem. Mieli też swoje sytuacje po grze swoich skrzydłowych, gdzie, gdzie tutaj mieliśmy gdzieś problemy i ta piłka przychodziła wzdłuż bramki, na całe szczęście nasze. Nikt tam nogi nie dołożył, byli nasi obrońcy bardzo blisko i, i tam e, w obronie spisali się dobrze. No i w przerwie musieliśmy sobie powiedzieć pewne rzeczy, żeby skorygować naszą grę, bo chcieliśmy grać wyżej troszeczkę, a to niemrawo wyglądało. No i same liczby w pierwszej połowie przebiegliśmy osiem kilometrów mniej, jak w drugiej. To już dużo, dużo mówi. Ogólnie szacunek dla drużyny, bo przebiegliśmy, przebiegliśmy ponad sto dwadzieścia kilometrów, bo, bo tak jak wspomniałem, trzeba było też pobiegać i, i za piłką, i, i do pressingu tak samo wysokiego, gdzie w drugiej połowie już to Górnik gdzieś oddał nam piłkę parę razy, czy wybił na aut, na jedno wychodzi. I, i stały fragment, który dał nam bramkę na jeden jeden, podobnie rozegrana piłka jak w Radomiu tydzień wcześniej. I później rzut karny, gdzie też byliśmy w polu karnym, graliśmy ambitnie, bo to był nasz lewy obrońca w polu karnym i napastnik, i Mateusz Wdowiak, który od pierwszej po, po pierwszej połowie właśnie zastąpił Marka Mroza. Taką, na taką zmianę się zdecydowaliśmy, na tą energię z przodu i to było widoczne od razu od pierwszych minut drugiej połowy. I, no i dowieźliśmy to, szarpaliśmy gdzieś tam z zmianami, próbowaliśmy jeszcze dać energię drużynie i najważniejszy jest efekt końcowy i, i tutaj szacunek dla chłopaków, wielkie gratulacje i jestem dumny z tego, że, że tak to się potoczyło, że odmieniliśmy losy spotkania, że w końcu tutaj w Lubinie e, publiczność i przede wszystkim my jako, jako ludzie, którzy wychodzą i reprezentują klub, zdobyliśmy trzy punkty, bo to są pierwsze trzy punkty w tym, w tym roku na, na tej ziemi, na tym stadionie. Dziękuję.
Dziękuję bardzo i zapraszam do zadawania pytań.
Dobry wieczór, panie trenerze. Karol Bugajski, Przegląd Sportowy. Gratuluję tego zwycięstwa oczywiście. Zapytam o, o tę przerwę, o której pan wspomniał, ale chciałbym wiedzieć coś więcej. Czy ta przerwa była właśnie tak tylko merytoryczna, jak pan mówi, czy, czy było też trochę emocji? Bo pod względem emocjonalnym tych cech wolicjonalnych też to było inne Zagłębie w drugiej połowie.
No na pewno zawsze są emocje, jak nie idzie, zawsze też merytorycznie, no i, no i ciśnienie jest. Jeszcze ze mnie nie zeszło, jeszcze czuję wypieki na twarzy i taki to jest zawód i taki mecz, że do końca musisz gdzieś e, drżeć o wynik, bo różnica jednej bramki, no to, to, to wiemy, że jedna akcja, doświadczyliśmy tego tutaj przecież w moim pierwszym meczu z Koroną, że, że, że może to nas drogo kosztować i całe szczęście tego się wystrzegliśmy, chociaż było gorąco, przecież tam było, kotłowało też się w polu karnym, ale dziś to był ten dzień, no na szczęście też mieliśmy, na szczęście trzeba zapracować, bo w drugiej połowie też przecież przy stanie jeden zero Górnik miał bardzo dobrą sytuację i nie wykorzystał i zaraz w przeciągu e, minuty, może dwóch, my, my wyrównaliśmy po rzucie rożnym, taka jest piłka i z tego skorzystaliśmy i z tego się na pewno cieszymy. Wielki tydzień się zaczyna dla nas, bo kończy się w poniedziałek z mistrzem, z mistrzem Polski, bo, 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 bo te święta mamy takie, że będziemy trenować, że będziemy w podróży i, I dzisiaj na pewno trzeba zanalizować też ten mecz, przekazać pewne uwagi chłopakom na najbliższym treningu, ale też się i cieszyć, bo, bo, bo po to gramy, żeby wygrywać i też myślę, że uwierzymy też w siebie, bo też ta pewność powinna być jeszcze bardziej widoczna. Teraz czekamy na, na inne wyniki w naszej lidze. Zaczęliśmy tą kolejkę naszym właśnie spotkaniem, bo ostatnio trzeba było gdzieś tam oglądać, prawda, jak z Rakowem w poniedziałek, no trochę wcześniej zagraliśmy w Radomiu, ale, ale tyle w temacie. No, przede wszystkim gratulacje jeszcze raz dla zawodników, bo, bo tutaj było ciężko, ale efekt końcowy się liczy i te trzy punkty są nasze.
Panie trenerze, kolejny gol po rzucie rożnym. Jakbym zapytał o to, w jaki sposób przygotowujecie się właśnie pod kątem stałych fragmentów, wy się na tym skupiacie? Pan to opracował i to przygotowuje jako główny sposób, jako jeden z ważniejszych sposobów, jakby pan to określił?
Jeden ze sposobów. No, każde drużyny pracują podobnie, czy bardzo podobnie i tyle. No, trzeba wybrać wykonawcę, trzeba wiedzieć, w którą strefę wejść i przede wszystkim patrzy się też na drużynę przeciwną, jak ona się ustawia do stałych fragmentów, bo to de- determinuje wykonanie pe- pewnych rzeczy i tyle w temacie. No i, i tutaj super Damian wrzucił, super ławka. Chociaż zanim już był Orlik, tak samo jakby nie trafił, to by myślę Orlik to tą piłkę trafił podobnie jak, jak w Radomiu i, i z tego się cieszymy i wiadomo, że drugą bramkę podobnie strzelamy, drużyna już przeciwna pewnie na to się przygotuje i trzeba będzie szukać innych rozwiązań.
To zapytam jeszcze o Tomka Pieńkę, zdobywcę bramki z rzutu karnego. On jest wyznaczony w pańskim zespole do, do wykonywania jedenastek, czy gdzieś to była też jego inicjatywa, bo no ważna bramka dla niego na pewno po, po tym trudniejszym czasie.
Na pewno gratulacje dla niego, że wytrzymał ciśnienie i zachował spokój przy rzucie karnym, bo wiemy, że nieraz tak bywa, a jeszcze trafił na specjalistę, bo przecież tu bramkarz Górnika nieraz bronił, a nawet i dwa w jednym meczu. Strzały z jedenastego metra. Jest wyznaczony on i nie będę zdradzał jeszcze dwóch zawodników i, i on się podjął tego wyzwania i super, że skutecznie.
Dobry wieczór, panie trenerze. Robert Radczak, Radio Wrocław. Gratuluję zwycięstwa, na które kibice czekali i drużyna od czwartego listopada. Czuć było tę presję? Tego braku zwycięstwa na własnym boisku. O to dokładnie pytam.
Czuć, czuć na pewno, ale sobie powiedzieliśmy po tym meczu w Radomiu, że no podobne historie przechodziła ta drużyna, prawda, rok temu też po Radomiu gdzieś passę dobrą zanotowała i, i, i w to wierzyliśmy, chociaż no po przebiegu pierwszej połowy no to tak nie wyglądało to optymistycznie, no ale pewne rzeczy skorygowaliśmy i wyszliśmy z innym nastawieniem, całe szczęście, i pomogliśmy sobie właśnie, żeby te trzy punkty zdobyć. Na pewno jak nie wygrywasz długo jeszcze u siebie, no to tym bardziej są kibice niezadowoleni, ty jesteś niezadowolony z tego, że tych punktów nie ma i, i tutaj Nawet najlepsi piłkarze mają z tym problem, a, a wiemy, że to jest taki aspekt mentalny i można pewne rzeczy zmienić, jak się odwróci tą sytuację. I dzisiaj odwróciliśmy i mam nadzieję, że przy następnych spotkaniach już będzie widoczna ta wyższa jakość nasza z piłką, bo tutaj czasami za nerwowo podejmowaliśmy pewne, pewne ruchy, mówię tu o pierwszej połowie, bo w drugiej, w drugiej już, już, już to wyglądało na lepszym poziomie i na razie mamy wyjazdowe spotkanie, no tutaj całe szczęście mamy trzy punkty i, i chłopaki na to zapracowali, a teraz się będziemy skupiać na, na Jagiellonii.
Zagłębie zagrało, zwłaszcza w drugiej połowie, inaczej, przede wszystkim w drugiej połowie zagrało tak agresywnie, z taką zaciekłością, jakiej dawno tutaj nie było widać. I to było moim zdaniem jednym z podstawowych powodów, dla których Zagłębie wygrało to mecz. I myślę, że też warto w moim odczuciu zwrócić uwagę też na właśnie taką ofiarność takich zawodników jak choćby Rafał Adamski, który wszedł no, w ważnym momencie i może w ofensywie nie był tam specjalnie widoczny, ale właśnie wykorzystał te swoje warunki w tej grze, by przytrzymać piłkę w tych kluczowych momentach. Jak pan oceni ten jego powrót, bo to po dłuższym czasie powrót Adamskiego i Makowskiego też do pierwszego zespołu?
Zgadzam się z panem w stu procentach, że ta druga połowa pokazała, że graliśmy z pazurem, z zadziornością i, i za mojej kadencji też takiej, takiej połowy nie, nie było i takiej odwagi w działaniu i determinacji przede wszystkim i szybkości, a Adams bardzo dobrą zmianę dał, bo, bo utrzymał się, na nim były też faule i, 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 i takie miał zadania oczywiście też. Chcieliśmy jakąś akcję wyprowadzić i żeby on sfinalizował, no ale wyszło inaczej, ale też inne zmiany, bo od pierwszej połowy przecież i Wdowiak bardzo dobra zmiana i Makowski, bo, bo miał problemy nasz kapitan e, Damian Dąbrowski musiał opuścić e, boisko i potem jeszcze wszedł i Kłudka, który też gdzieś te skrzydła miał rozpędzone Górnika powstrzymać i ich lewego obrońcę, prawda, Janża ma tą lewą nogę bardzo dobrze ułożoną i, i tu trzeba było się na pewne rzeczy zabezpieczyć. No i ostatni Arek Woźniak, który też gdzieś tam i wymusił faul i też gdzieś tą lewą stronę na, blokował drużyny przeciwnej i cała ekipa zapracowała na to, plus ci, którzy też nie weszli, bo byli pod prądem i jak to się mówi, i z tego się cieszymy.
No i wspomniany przez pana mecz z Jagiellonią, który rozegracie w poniedziałek, lany poniedziałek. Oby nie był to lany <laughs> poniedziałek dla, dla Zagłębia. No i właśnie tutaj chciałem zapytać o ten mecz, bo no Jagiellonia grając na kilku frontach teoretycznie może być drużyną nieco zmęczona, ale jakości piłkarskiej tam jest na tyle, że chyba na to nie ma co liczyć, więc tutaj chyba po pierwsze to zaangażowanie zespołu będzie kluczowe i koncentracja. Co jeszcze w pana odczuciu?
Zawsze jak grasz z drużyną z topu, a Jagiellonia taką drużyną jest, bo to jest mistrz Polski aktualny i reprezentuje nas w pucharach europejskich. Jak masz swoje sytuacje, musisz się wykorzystać. Jak tego nie zrobisz, to to się gdzieś zemści, bo, bo, bo tak wygląda piłka, grając właśnie przeciwko takim drużynom. Jagiellonia jeszcze ma przed sobą dwa mecze, bo gra w niedzielę z Legią i potem rewanżowy mecz w Lidze Konferencji. Tu będziemy to analizować, obserwować, czy zmienią skład, czy nie. Też pewnie będzie zależało od sytuacji w tabeli i, no jak to się mówi, gdzieś tam sztaby też robią badania na markery zmęczeniowe. Przecież jak ktoś będzie gdzieś tam wyeksploatowany, to z nami nie wyjdzie i tu zobaczymy. Co prawda nie jest to dwa dni po meczu, tylko trzy, trzy pełne dni odpoczynku, bo gramy w poniedziałek, a oni grają w czwartek. To jest piątek, sobota, niedziela. Jeszcze mają czas na regenerację, bo czasami się grało w środę, prawda, i potem w sobotę, prawda, i, i jeden dzień gdzieś tam uciekał, a tutaj mają te trzy pełne, pełne dni i, i tyle. No, na razie musimy te dwa ich mecze dodatkowe, które są przed nami, zanalizować i będziemy szukać na nich sposobu i całe szczęście, że po dwóch ostatnich meczach my mamy sześć punktów, prawda, i to jest maks i to wyszarpaliśmy, no to też gdzieś yy, będzie nam łatwiej zawodników gdzieś do tego, e, co tam zaplanujemy i przekonać, i oni powinni gdzieś tam odważnie podejść w temacie, do tematu, jak trzeba będzie grać odważnie, a kiedy bronić, to bronić, bo od kiedy tu, tu jestem, no to często się gdzieś bronimy heroicznie i, i, i próbujemy. No niestety z Rakowem się nie udało, bo w dziesięciu byliśmy za słabi, bo w jedenastu było zero zero i praktycznie Raków miał tylko jedną sytuację po rzucie rożnym, a tak to nic, nic nie, nie wykluło się z ich strony i, i to już historia, wszystko zbieramy gdzieś tam jako, jako jakieś doświadczenia swoje, te porażki też na nich budujemy pewne, pewne rzeczy, bo to nie jest tak w sporcie, że wszystko wygrasz, tylko tych, z tych porażków, te, porażek też musimy pozytywy wyciągać, a, a niwelować te, te najsłabsze momenty i na tym praca polega i jeszcze mamy dużo punktów do, do zdobycia i musimy naprawdę podchodzić poważnie z meczu na mecz, zaangażowani, bo, bo ta druga połowa pokazała, a jak będziemy gdzieś właśnie gdzieś wystraszeni czy, czy, czy opóźnieni, tak jak tu mam na myśli pressing wysoki, no to będą z tym gdzieś problemy i oby wszyscy byli zdrowi, bo, bo dzisiaj w dalszym ciągu Radwańskiego nie było w kadrze meczowej, bo w meczu z Rakowem został zmieciony, tak jak tu na konferencji powiedziałem, e, przez, przez Berggrena i mam nadzieję, że na Jagiellonię będzie to też nasze wzmocnienie, bo to jest bardzo dobry gdzieś e, zawodnik w środku pola, no a tutaj mieliśmy jakieś też braki, też mieliśmy choroby, bo młodzi chłopcy też zachorowali w tym, w tym mikrocyklu, ale, ale, ale to już mamy gdzieś za sobą i mam nadzieję, że ten długi teraz tydzień wielkanocny, no wszyscy wrócą do, do zdrowia i będzie w kim wybierać i ta rywalizacja będzie na wyższym poziomie.